Mycie surowego kurczaka przed gotowaniem jest powszechną praktyką i większość z nas robi to ze względów higienicznych.
Tymczasem to błąd. Brytyjska Agencja ds. Standardów Żywności alarmuje, że płukanie drobiu może być groźne dla zdrowia.
Na program Suche Fakty zapraszają i Łukasz Radkiewicz.
Agata Ambroży
Zostańcie z nami.
Agencja ostrzega, że mycie mięsa przed gotowaniem może sprzyjać rozprzestrzenianiu się bakterii, która jest przyczyną zatrucia pokarmowego w Wielkiej Brytanii.
Ta bakteria w swej łagodnej formie wywołuje biegunkę i bóle brzucha.
Wraz z kropelkami wody zarazki mogą przejść na ręce, ubranie, blat i przyrządy kuchenne.
Rocznie około 280 tysięcy Brytyjczyków łapie bakterie wywołujące zakażenia przewodu pokarmowego.
W 4 na 5 przypadków drobnoustroje te pochodzą z surowego mięsa, głównie drobiowego.
Eksperci twierdzą, że lepiej nie myć mięsa, a od razu je gotować.
Pamiętajcie o tym, wysokie temperatury podczas gotowania i tak unieszkodliwią wszelkie bakterie.